Nowoczesny design i komfort użytkowania to podstawa, a smartfon SAMSUNG SM-A307 Galaxy A30S to perfekcyjne połączenie obu tych cech. Ultraduży o przekątnej 6,4 cala niemal bezramkowy wyświetlacz Infinity-V sAmoled to wprost idealny ekran zarówno do pracy, jak i rozrywki. Zapewnia wyrazistość, jasność i głębię, a także optymalną kolorystykę. Jesteś amatorem zdjęć? Teraz wykonaj je dzięki trzem tylnym aparatom, które pozwolą Ci otrzymać efekty niemal jak w profesjonalnym aparacie fotograficznym. Ciesz się wyjątkowymi ujęciami chwil zatrzymanych w kadrze. W standardowych smartfonach bateria szybko się rozładowuje. Ten model został wyposażony w super pojemną baterię 4000 mAh, co oznacza, że nie musisz jej już tak często ładować przy takim samym używaniu telefonu jak wcześniej. A jeśli nie przyjdzie potrzeba podładowania telefonu, to ten sprzęt posiada funkcję szybkiego ładowania. Nie trać czasu na czekanie, aż Twój smartfon będzie gotowy do pracy. Zrobi to w tempie ekspresowym. W trosce o bezpieczeństwo Twojego urządzenia i Twoich danych zastosowano specjalny czytnik linii papilarnych w ekranie, dzięki któremu jednym przyłożeniem palca masz dostęp do swoich plików, ale nikt poza Tobą nie jest w stanie go odblokować. Bezpieczeństwo ponad wszystko. Smartfon SAMSUNG SM-A307 Galaxy A30S. Rozwiązanie godne polecenia.